Masz prawo wiedzieć. Zaprasza Jarosław Put.
Cześć, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w naszym nowym odcinku z cyklu Masz Prawo Wiedzieć na naszym YouTube'owym kanale pod tą samą nazwą. Kochani, bardzo się cieszę z Waszej obecności. Dziękuję za Wasze subskrypcje. Jeśli tutaj jesteś, kochany słuchaczu, nowym naszym odbiorcą, to również zachęcam do subskrypcji. Wszystkich Was, kochani, zachęcam do tego, żebyście się tymi naszymi też treściami dzielili z kolejnymi osobami. Im więcej nas tutaj będzie, tym więcej osób będzie wiedziało, że ma prawo wiedzieć więcej. Kochani, no właśnie, mamy grudzień, coraz bliżej święta, coraz szybciej biegnie ten czas, za chwilkę, za chwilkę końcówka roku, a ja tak można powiedzieć przedświątecznie na deser postanowiłem, e, zobaczymy ile tych produkcji stworzyć, czy będą to dwie, czy, czy to się okaże z czasem, na temat bardzo fajnej zmiany, która się niedawno ukazała, czyli przepisów o rencie socjalnej. Pewnie gdzieś, kochani, czytaliście na internecie, dużo było zresztą o tym w mediach publicznych, też w social mediach, że osoby z niepełnosprawnościami zyskują fantastyczne wsparcie, bardzo dużą formułę dofinansowania dodatku do renty socjalnej. No oczywiście należałoby sobie zadać pytanie, kto, jak, na jakich zasadach, o czym w ogóle mówimy, czyli jakie pieniądze będzie osoba z niepełnosprawnością mogła uzyskać, ta osoba, która oczywiście pobiera rentę socjalną, i o tym będziemy w tych odcinkach mówić. Zachęcam oczywiście do tego, żebyście z nami byli. Kochani, no właśnie, pytanie pierwsze, komu? Pytanie drugie, ile? I pytanie trzecie, na jakich zasadach? Bo to, że będzie to świadczenie, mówię o rencie socjalnej, bardzo fajnie od przyszłego roku zmieniane, to jest fakt. Pytanie, czy wszyscy się z tego ucieszą. No właśnie, ale zanim na to wszystko będziemy odpowiadać, na te wszystkie pytania, to warto byłoby się najpierw skupić i powiedzieć chociaż szybko, może dzisiaj w takim krótkim odcinku, po pierwsze, komu ta renta przysługuje, mówię o rencie socjalnej, no i na jakich zasadach. I otóż, kochani, dzisiaj chciałbym się skupić w tym naszym odcinku rozmowy o rencie socjalnej na dwóch artykułach. Artykuł drugi i artykuł czwarty ustawy o rencie socjalnej. Kochani, w artykule drugim ustawa mówi, że renta socjalna przysługuje osobie, po pierwsze, która ma obywatelstwo polskie, po drugie, która zamieszkuje na terenie naszego kraju, to jest pierwsza kwestia. W kolejnym ustępie tego artykułu mówi się, że renta socjalna przysługuje również cudzoziemcom i bardzo ważne, zamieszkującym również na terenie naszego kraju. Czyli to nie jest tak, że można być cudzoziemcem, mieszkać sobie, nie wiem, w Białorusi, w Niemczech, gdziekolwiek indziej i tą rentę pobierać. No niestety nie, albo na szczęście nie.
Tych warunków innych, jeśli chodzi o obcokrajowców, nie będę poruszał, ale jeśli jesteście tym zainteresowani, to oczywiście tutaj wkleimy Wam przepisy, jak również pod tym filmikiem będziecie sobie mogli, kochani, pobrać ten, ten, te tematy, o których mówię teraz, czyli te dwa artykuły. Czyli mamy powiedziane kwestię pierwszą, tak, artykuł drugi, komu to, to świadczenie, ta renta socjalna przysługuje. I otóż, kochani, kolejny artykuł bardzo istotny w tejże ustawie o rencie socjalnej to jest artykuł czwarty, który to artykuł mówi o tym, że prawo do renty socjalnej mają osoby całkowicie niezdolne do pracy, które no, do, doznały naruszenia sprawności organizmu przed osiemnastym rokiem życia, to jest bardzo ważne, ale sama renta przysługuje dopiero po ukończeniu lat osiemnastu, jak również można ją otrzymać, jeśli się ukończyło szkołę lub szkołę wyższą przed ukończeniem dwudziestego piątego roku życia, to jest druga, druga jakby przesłanka. I trzecia, również jeśli ta niepełnosprawność, czyli ta niezdolność do pracy powstała, no na przykład gdy jesteście uczestnikami studiów doktoranckich, to jest taki też przypadek, może rzadszy, ale jednak się zdarza, tak? Czyli to są te trzy elementy, reasumując. Po pierwsze, niepełnosprawność, czyli powinna powstać przed ukończeniem osiemnastego roku życia. Natomiast ta niezdolność do pracy u tej osoby dorosłej musi być stwierdzona na tych właśnie trzech przesłankach, o, o których powiedziałem teraz. I teraz, kochani, jeśli chodzi o rentę socjalną, to co do zasady jakby jest ona uzyskiwana w dwóch formułach. Można ją uzyskać na stałe, jeśli ta, no niestety niezdolność do pracy jest stwierdzona, wiadomo, no, na stałe, lub też okresowo. I tutaj to wtedy mamy tą decyzję organu rentowego wydawaną, jeśli chodzi o rentę socjalną, na okres. I właśnie ustawa o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, to jest taki margines tutaj, uwaga moja, mówi o tym, że maksymalny okres to jest pięć lat. Czyli, kochani, jeśli nie jest to stała, stałe stwierdzenie tej naszej niepełnosprawności, tej niezdolności do pracy, no to ta, te, te, to, ta renta socjalna, tak, może być wypłacana na czas, w którym, o którym mówi decyzja Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Więc jeśli macie na rok, czy na dwa lata, czy na trzy lata, to wtedy ta renta socjalna będzie wypłacana przez ten okres, a potem oczywiście no, należało będzie stanąć znowu na komisji, no i żeby otrzymać ponownie decyzję przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jak ta nasza e, dalsza niezdolność do pracy wygląda, czy jest coś e, zmienionego, czy też e, ewentualnie nie. Także kochani, w tym dzisiejszym odcinku to tak naprawdę tyle, e, czyli powiedzieliśmy o tych dwóch elementach, artykule drugim i czwartym. Natomiast w kolejnych odcinkach skupimy się już na tej nowelizacji ustawy, naprawdę bardzo ciekawej, także już dzisiaj zachęcam, ażebyście dalej z nami pozostali, jak również oczywiście to, co powiedziałem ostatnio. Wielkie ukłony za te, za te wszystkie lajki, za subskrybowanie kanału, za dzielenie się naszymi treściami. Także kochani, bądźcie z nami, warto wiedzieć, że mamy prawo wiedzieć więcej. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.